Cześć, z tej strony Żeglarze Dróg. Dzisiaj uderzamy do wolnych strzelców na ognisko. Bywajcie, hej!
A company, always on the run. A destiny, oh, it's the rising sun. I was born, a shotgun in my hands. Behind the gun, I'll make my final stand. Yeah, and that's why they call me Bad Company. I can't deny. Bad, bad company till the day I die. Until the day I die. Until the day I die. Rebel souls, deserters we've been called. Chose a gun and threw away the sun. Oh. Now these towns, well, they all know our name. The Death Punch sound is our claim to fame. And that's why they call me Bad Company. I can't deny. Bad, bad company till the day I die. Until the day I die. Eye for an eye, tooth for a tooth, blood for blood. We've all gotta die. We've all gotta die.
And that's why they call me Bad Company. I won't deny. Bad, bad company till the day I die. Until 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 the day I die.
Bo oni, oni, co?
Jacek Pineskę wysyłał, nie? Jacek Pineskę wysyłał.
To jest kozak, co?
Widziałam.
Ja, ja ci powiem, ja nie... A ja jadę i mówię do Łukasza, mówię, zobacz mój trik, nie? I tak, Łukasz, <laughs> jedziemy, nie? I do Łukasza tak.
Żeś się rozpędził już. No żeś teraz, no to nie.
Dał. Łukasz, oparcie demontujesz, te kurwa, wiesz, trzeba ćwiczyć.
Tak!
Dzisiaj będziesz wracał.
Chyba, chyba że będziesz miał poprzeczkę wyżej niż Antek, bo on oparcia nie ma. Przez oparcie jak jebniesz tam
Tak. No.
i czterdzieści litrów gazu nie ma.
To też od tych akrobata, o, akrobacji mi się kurwa ten, siedzenie przetarło, kurwa.
Ale powiem ci, że na tym twoim challenge by było, kurwa, bo to przebić się na drugą stronę.
No.
Przejść do...
Ty, ale można złożyć sobie, nie?
Mhm, kurwa, już ja to widzę. Zacięło się. Nigdy się nie zacinało, teraz się zacięło. I kurwa.
I Łukasz tak.
Ty, i oczy takie zajebiste jak pięć złotych.
trzydzieści tysięcy pójdzie.
Byłaby adrenalina, co?
O Jezu. Daj mu spalić. Ja pierd...
Brawo.
<laughs> Jestem cienki, kurwa.
Co? Prądu nie ma? Ach.
Troszeczkę więcej.
No trochę luźno, trzymaj.
No widzisz, jeden, jeden y, pościg z Harley'em i remont. Ale to...
A, a ty cisnąłeś za mną? Czy delikatnie?
A na jedynce to już jechałem.
Nie, nie obrażaj mi maszyny, zaraz patrz, już normalnie.
Nie dokręcaj mocno, bo widzę, że się już teraz wkurzyłem.
No.
Popuść, bo będzie bardzo szalał.
Pa, jest prąd, widzisz?
Jest, no.
Ale też widzisz, Rajder lepszy, tak?
Tak, troszeczkę. Oni spać nie mogli Chińczyki po nocach dłubali, żeby przeskoczyć tego leszcza.
To jest Japończyk, nie Chińczyk.
Hmm.
No. Ty mu nie gadaj, bo on zaraz powiązanie zrobi, to to już wyprodukował.
Słuchaj, tego też chyba jeszcze chwila będziemy pchać.
No.
Czemu?
Wyłącz światło mu.
Nie, tu akumulator nowy jest, kurwa.
O,
E, Chi, Chinka dała dupy komuś, wiesz, nie?
Japonka chyba.
Japonka, o.
jako tako wyszło.
I jako tak. <laughs> Dobra, jedziemy.
Też nie, też śnieg, nie śnieg.
Tak jest. Cześć. No. Cześć Tomek, my też idziemy już. Chodź Łukasz. Chodź Łukasz. A gdzie tu jest przejście? Cześć. Ale tu macie zajebiste piekło.
Siemaneczko.
Cześć. Cześć wam dziewczyny. Cześć. Cześć byku. Chyba trzeba sobie coś dobro picia wziąć, nie? Do browara.
Do browara, kurwa, tak.
Nauczysz mnie jeździć motocyklem? <laughs>
Tak.
Ta. Co, ciepło, nie?
Nie, napięcie.
A, spokojnie, zaraz zejdzie Grzesiu. Żeby nie my, to by ciul w domu siedział i spałby.
Nie, to jak mnie widzą, to, jak, to jakby kurwa w lato śnieg spadł. To samo.
Ale k***a, żeś mi dzień zrobił, że Rajder kurwa lepszy od Harysia, kurwa to... Ciutkę, no ciutkę.
Biegu nie zmienili, kurwa. Jak...
Ci mówi, że na jedynce jechał.
No.
<laughs> Ta, dwieście, kurwa. Akurat po was wyszedłem. Cześć. No. Cześć. Cześć. Hej, hej.
Ważne jest, żeby nie było rozbiegu. Rzucamy balem z miejsca. Mierzona będzie od linii. Mierzona będzie od linii do najdalej wysuniętego yy, końca bala.
W jaki sposób tego rzutu jest? A te motocykle tam? Te motocykle tam?
Niech sięgnie, co ty?
<laughs>
To jest dowolna. On ma, on ma przygotowaną wersję pustą w środku.
Wersję pustą.
Mierzymy. Kto nie lubi od tyłu, może przodem. Dawaj, Piotr. No, ogień. O, dobra. Poszło. Drugi zawodnik, Wojtek, żeglarze dróg. No dawaj, Wojtek, ogień! Myślę, że za drugim razem byłoby dalej. siedem osiemdziesiąt.
Bardziej z biodra musisz.
<laughs> Z biodra.
Dałeś! Dajesz! I poszło. Pokaż, co potrafisz. No panowie! No! Jedzie szefowa! Piotruś, dajesz! Oddech, ogień! No Artur, pokaż, jak to się robi. Ogień!
Ale po skosie może być, może. Dajesz. Pokaż, co potrafisz.
Tam, tam było, tam. No.
Pójdę cię pobiję.
No.
Ale tu taki był jeden taki.
O.
Patrz, ej, patrz, patrz, kurwa. No ten co teraz tak się gibie. Prawie siedem metrów rzucił.
Aha.
To nie to.
No Mati! Siedem masz przekroczyć, bo wracasz na pieszo.
<laughs> No.
Prowadzicie na razie.
Co, dopłacić jeszcze coś? <laughs>
Żartowałem, co ty?
Tak, ta, tak się wygrywa. <laughs>
No dawaj, Marcin.
Teraz ja.
Dawaj, dawaj, teraz ja.
Do linii, do linii jeszcze, jeszcze kawałek, jeszcze. Dobra. Dajesz.
O.
Już się jedzie.
O.
siedem dziesięć.
dziesięć centymetrów to jest twoja długość, jesteś lepszy.
Jacek, pokonałeś rekord. Nie uciekaj.
Nie, ja mam siedem dwadzieścia. Jacek, spokojnie, dorośniesz.
Dziś wieczorem. O, pan burmistrz! Ogień!
O, o, o.
Dał mu!
Robota w Zulu, w Zulu się znajdzie.
pięć piętnaście. Bez rozgrzewki.
Jacek, my H D S-a to tylko na filmach mamy, a w rzeczywistości bez ładu.
Trzecie miejsce pan Piotr Rakowski, siedem metrów. Jeszcze raz, pierwsze miejsce żeglarze siedem osiemdziesiąt, drugie miejsce pan Maciej Rakowski siedem, a trzecie miejsce pan Daniel sześć dziewięćdziesiąt osiem.
Kochani, ogłaszamy wyniki konkursu rzut balem. Trzecie miejsce pan Daniel Hak, zapraszamy.
Gratuluję.
Tak. No właśnie, już ten.
Gratulacje, oklaski dla Daniela. Drugie miejsce pan Piotr Rakowski, Motoorły, Połczyn Zdrój.
Piotruś.
Musisz się schylić.
Proszę.
Trójeczka.
Mogę z tobą zdjęcie?
Jaki prawy łańcuch masz na szyi, chłopie.
Ale on na wale jeździ, ty. Ja mam wał, nie?
No i oczywiście pierwsze miejsce. Wojtuś, Wojtuś Żeglarze Dróg. Serdecznie gratuluję, panie Wojtku.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, mnie również.
Wjeżdżaj w środek, dwa po dwa.
Ja...
Da? Dobra.
O, teraz dobra.
Czekaj, ja nagrywam.
I got my first real six string, bought it at the five and dime, played it till my fingers bled. Was the summer of sixty-nine. Me and some guys from school had a band and we tried real hard. Jimmy quit and Jody got married. Should've known we'd never get far. Oh, and I look back now, the summer seemed to last forever. And if I had the choice, yeah, I'd always wanna be there. Those were the best days of my life. Hey! Ain't no use in complaining when you got a job to do. Spend my evenings down at the drive-in, and that's when I met you, yeah. Standing on your mama's porch, you told me that you wait forever. Oh, when you held my hand, I knew that it was now or never. Those were the best days of my life. Oh yeah, back in the summer of sixty-nine. Oh, man, we were killing time. We were young and restless. We needed to unwind. I guess nothing can last forever, forever. No. Yeah.
And now the times are changing. Look at everything that's come and gone. Sometimes when I play that old six string, think about you, wonder what went wrong. Standing on your mama's porch, you told me that it lasts forever. Oh, when you held my hand, I knew that it was now or never. Those were the best days of my life. Oh yeah. Back in the summer of sixty-nine. Uh-huh. It was the summer of sixty-nine. Oh yeah. Just me and my baby in the sixty-nine. Oh, it was the summer, sweet, sweet summertime. Yeah. It was the summer of sixty-nine.
Here comes Johnny singing oldies, goldies.
Baby, what I say. Here comes Johnny singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, devotion, turning all the night time into the day. Do the song about the sweet loving woman. They do the song about the night. Then you do the walk. Do the walk of life. Yeah, you do the walk of life. Here come Johnny, gonna tell you the story. Hand me down my walking shoes. Here come Johnny with the power and the glory. Backbeat, the talking blues. He got the action, he got the motion. Playing the boy can play. The dedication, devotion, turning all the night time into the day. A song about the sweet loving woman. They do the song about the night. Then they do the walk. Do the walk of life. Yeah, you do the walk of life. Here come Johnny singing oldies goldies. Be-bop-a-lula, baby, what I say. Here come Johnny singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. The dedication, devotion, turning all the night time into the day. And after all the violence and double talk, it's just a song and all the trouble and the strife. You do the walk. Yeah, you do the walk of life. Mm, you do the walk of life. Ooh.